Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku nowej serii. Obejrzymy sobie quizy o Minecraft. Kto by się tego spodziewał? Nikt. Zupełnie nikt. Ale to zupełnie nikt. Byli totalnie w szoku. Witaj, mądrowi, w tym quizu zostaną przez pytania. Dobra. Kici w oko. Za pomocą odpowiedzi, jakie wpisu uzyskasz literki, które otworzą. Więc zaczynam pierwsze pytanie, brzmi tak. Enchant w języku angielskim nakładamy na zbroję, aby chronić przed wybuchem. Czekaj, bo nigdy tego nie podnosiłem. Protection, fire protection chyba. Fire. Musi być fire jak nic. F, I, R, F, I, R, E. Ty. Może jakiś blast? Kurde. Kalambur, odgadnij hasło. Co jest? Czekaj, blast. Tu by blast, okej. A, dobra, tu muszę, okej. Pytanie drugie. Jest to moda agresywna, który może pojawiać się w wariancie kurzego jeźdźca. Nie wiem. Zombie jakiś, zombie, w, i, e. Okej, dobra, jestem kozakiem. Pytanie trzecie. Jest zamieszkiwana przez... O, to wioska, to wioska. W, I, O, S, K, A. Enchant w języku angielskim zakładamy na narzędzia, które pozwala niektórym blokom puścić się zamiast zwykłych przedmiotów po wydobyciu. No to Silk Touch. No, oczywiście, jak ja koks. Pytanie piąte. Może posiadać enchant płomień flame. Łuk chyba, nie? Ale jestem dobry. Pytanie szóste. Wymiar, dzięki któremu możemy zdobyć osiągnięcie. Musimy zejść głębiej. Nether. Nether chyba. Dobra, Nether, jestem kozakiem. Pytanie siódme. Jedyny mob agresywny, który ma możliwość teleportowania się. I teleportowania się to Enderman pewnie. Enderymy A N. Pytanie ósme. Mob pochodzący z Netheru, który ma umiejętność latania, strzela ognistymi kulami. Ghast. Czekaj, bo G, H, A, S, T, tak. G, H, A, S, T. Oczywiście, jaki ja koks. Aby nałożyć zaklęcie na przedmiot, musimy włożyć go oraz do stołu do zaklęć, możemy dawać go na pewno. O, lazuryt. L.
A mogę pisać klawiaturą? Nie mogę. Lazu. Ry. Ty. Co jest? Nie lazuryt? Smok endu musimy teraz wpisać. Kresu, boże. Kresu. No i GG. Bardzo wysoki, dziękuję bardzo. Ja się z wami żegnam. Dzisiaj to na tyle. Dzięki i cześć.